Jedno z pytań dotyczyło tego, jak wygląda zabieg pęcherzyka żółciowego. W zasadzie teraz zabiegi pęcherzyka żółciowego w 95% przypadków w trybie planowym wykonywane są techniką laparoskopową przez kilka nacięć na jamie brzusznej. Dodatkowo, jeśli ktoś ma takie życzenie, ma taką ochotę, taki zabieg można wykonać w technice robotowej. Również jest to możliwe. Również przez kilka nacięć na brzuchu można wykonać taki zabieg. Oczywiście też jest możliwość wykonania tego zabiegu przez tak zwany single incision, czyli za pomocą specjalnego portu wprowadzonego przez pępek wchodzi się do jamy brzusznej i wszystko wykonuje się tylko z takiego jednego cięcia, które ukryte jest potem w pępku. Taki zabieg trwa około 45-50 minut. Podczas znieczulenia ogólnego pacjenta chirurg wprowadza narzędzia, wykonuje zabieg, usuwa cały pęcherzyk, nazywany woreczkiem, wraz z kamieniami i w specjalnej osłonie usuwa go i przesyła do badania histopatologicznego. W większości przypadków razem z tymi kamieniami, które są w środku. W tej chwili jakby głównie ze względów sanitarno-epidemiologicznych, ponieważ często te kamienie są już w stanie zapalnym, są po prostu pokryte bakteriami, żeby nie dochodziło do przenoszenia niebezpiecznych szczepów, tych kamieni się pacjentom nie oddaje, co kiedyś było bardzo częste. W tej chwili ze względu na to zagrożenie przenoszenia tych bakterii ze szczepami wielolekoopornymi, bakterie takie lepiej, żeby trzymać w ryzach i dlatego też te kamyczki idą do badania histopatologicznego i są niszczone, żeby nie było problemów. Po zabiegu, po około 2-3 godzinach można już usiąść, można się napić wody i jak wszystko jest w porządku, w ciągu kilku godzin będzie można udać się do domu, a najpóźniej na następny dzień rano. Jeśli mielibyście Państwo jakieś pytania, zapraszam serdecznie do pozostawienia ich w komentarzu pod filmem. Pozdrawiam serdecznie.